Atomowe Ohayo, z tej strony Ramroyd Deloro, witam na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali w grę Nuclear Throne. Jeżeli pamiętacie z jednego z moich poprzednich filmików z gry Super Crate Box, to znacie na pewno tegoż twórcę, choć trochę. Bo teraz już, no, Vlambeer jest twórcą Super Crate Boxa oraz Nuclear Throne'a. Z tego co dobrze kojarzę, ta gra też jest w Early Accessie aktualnie. I jest to ogólnie shooter akcji. Widok taki mniej więcej z góry, jak zobaczycie mniej więcej graficzki. To wygląda prawie z góry, tylko że postaci są takie, no ponieważ postaci są dwuwymiarowe. Więc będziecie widzieli w ten sposób. Podłoże fabularnie nie jest za bardzo znane nam. Możemy jedynie wnioskować z tego, co mówią deweloperzy w czasie streamów i z jakichś tam informacji udostępnionych w sieci. Ale mniej więcej chodzi o to, iż jakiś świat jest zdewastowany po prostu nuklearną wojną. Wszędzie panosi się radiacja i skażenie nuklearne. Wszyscy po prostu pomutowali na lewo i prawo. I są też różne wymiary, między którymi postacie mogą podróżować. My osobiście wcielamy się w jednego z kilku bohaterów tej gry. Jak widzę, nie wszystkie mam odblokowanych, nie wiem, nie pamiętam dlaczego. <clears throat> Jest kilku bohaterów, jest więcej się pojawi w czasie rozgrywki, jeżeli odblokujemy parę, wykonamy różne zadania, żeby odblokować ich. Tak na przykład Steroids, Fish, Crystal. Ups, niechcący włączyłem grę, nie planowałem. Wracając do tematu. Każda postać ma swoją jakąś pasywną umiejętność oraz umiejętność aktywną pod prawym przyciskiem myszy. Naszym zadaniem jest oczyszczać kolejne etapy z przeciwników, wskakiwanie w kolejne portale oraz dotarcie do tytułowego nuklearnego tronu, który jest dla wielu, według niektórych jest to po prostu legenda, którą ludzie wymyślili. Aczkolwiek, no cóż, spoilerując grę, jest ten nuklearny tron gdzieś tam w oddali. Co jeszcze mogę o tej grze powiedzieć na chwilę obecną? Mamy szukaną pikselową grafikę, dobrą ścieżkę dźwiękową, którą aktualnie słyszycie. Dużo grywalnych postaci i jest cały czas rozwijana. Są daily runy, piszą o różnych progresach, jest, no cóż, menu wygląda bardzo skromnie. Tak, i wracamy jak zawsze w ten sposób. Więc bez względnego pierniczenia, które to jest moją cechą charakterystyczną, weźmy do rozgrywki. Weźmiemy sobie Steroidsa. Jesteśmy ogólnie bardziej napakowani amunicją. Mamy dość spory rozrzut w każdej broni.
I... <clears throat> Przepraszam. Gardło mi siada. I naszą umiejętnością jest podwójny dual wielding, czyli możemy strzelać z dwóch broni, które mamy jednocześnie w rękach. Ponieważ normalne postacie mają broń w rękach i broń na plerach. I jednym przyciskiem myszy możemy zmieniać tę broń, switchować między nimi. Po prostu możemy zamieniać, możemy strzelać z tej, potem strzelamy z tej. A steroid może po prostu strzelać z obu naraz, to jest po prostu i zasypuje przeciwników gradem kul. Zatem zacznijmy imprezę. Wczytywanie etapu, pierwszy etap. O, już mam przeciwnika obok siebie. Ruszamy. Z każdego pokonanego przeciwnika wypadają takie zielone kryształki, które nazywają się radami. Jest to po prostu poziom radioaktywności, który napełnia nam pasek. No, służy to raczej za po prostu punkty doświadczenia, które jak widzicie w lewym górnym... O kurde, wciągnąłem. No. Oczywiście bardzo rzetelny materiał, nikt nic nie wie, o co chodzi. Więc teraz na spokojnie. Lewy górny róg. Zielony kanisterek to jest nasze punkty doświadczenia, expik. To jest nasze punkty życia. Amunicja w broni głównej, w broni pobocznej. Tutaj są takie wskaźniczki na pozostałe rodzaje amunicji, które mamy. Mamy naboje do pistoletów i karabinków. Łuski, znaczy nie łuski, shellsy to będą pewnie muszelki. No, amunicja do shotgunu, wszelkie myśli strzelb. Bełty do kusz i innych. Bomb, materiały wybuchowe i energia do broni plazmowej i elektrycznej. Ruszamy dalej, mamy tutaj kolejnych łotrów, trochę robaczków. Normalnie strzela się mniej więcej w takim z każdą postacią strzelaby się tak. A ponieważ jesteśmy sterydem, więc mamy możliwość strzelania z dwóch broni naraz, to... Ratatatatata. O, znajmy broń, jest to karabin szturmowy. Wymieńmy go sobie. Będziemy mogli strzelać takimi seriami po 3. O! Po pokonaniu wszystkich otwiera się taki portal, dlatego wcześniej tak nagle zniknęliśmy i się wczytał kolejny etap. Chcę jednak dalej rewolwery. Dwa rewolwery są zabawne. Mniej więcej co 3 etapy zmienia nam się klimat, a jeżeli już zbieramy energię w kanisterku na kolejny poziom, wybieramy jedną z mutacji. O, możemy mieć... To jest nowość widocznie, która się dopiero pojawiła. O. Nową ikonkę zrobię do tego. Możemy nasze... No, jak zabijamy przeciwnika, to tego zwłoki ulegają odrzutowi. Jeżeli będziemy ulepszymy to, może będą po prostu leciały dalej i będą mocniej tłuc. Więcej amunicji, możemy przebijać się przez ściany. Dodatkowa skrzynka jest bardzo spoko opcją. Mniej więcej co kilka etapów możemy mieć okazję Auć, dostałem. Starcie z sub-bossem, że tak to ujmę, danego etapu. O, Dagon! Wczytuje się epicka muzyka i walczymy z wielkim bandytą. Tu, tu, tu. Wow, uciekamy. Jego seria ataków polega głównie na tym, że albo strzela w nas serią broni, a jeżeli jesteśmy na bliskim dystansie, to nas szarżuje. O tak! I rozbija wszystkie elementy, jest bardzo brutalny. Taktyka na niego? Unikamy tego, co w nas strzela i pakujemy jego ołów.
Ha! Yeah! Boss fight. Pokonany. Idziemy dalej. Więc ta gra głównie jest tępym parciem do przodu i sprzedawaniem amunicji każdemu, kto nawinie się pod rękę. Potrójna myszynówka! Ma bardzo spory odrzut. Ale myślałem, czy pociski naraz i to jest tak naprawdę zły pomysł, bo nie mamy odpowiedniej celności. Musimy ją dopiero opracować tam. Wyższa celność. O, dobra. Regeneracja HP-ków jak zabijamy, więcej przedmiotów. Jak obrywamy, to wszyscy na mapie dostają. Nie, więc skóra nosorożca. Więcej siły, więcej hapcy. Hapce to podstawa. Żremy witaminki i mamy punktów życia więcej. I teraz jesteśmy w kanałach. Gama przeciwników się nam trochę poszerza. Auć. A, głupie szczury. A! Do diabła. Gin, sznapi, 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 sznapi. I szczury, sznapi, gin. I ratata. No, jak w podziemiach, w Pokemonach. Dużo ratatów. Don't like ratatas. Ratata są złe. O, Raticate, duży Raticate. O, gin, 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 gin. Żryj amunicję. Smacznego. Życzę firma, udław się. O, więcej sznapich. O, tak, pistolet na... Jezu, ale oni prują tymi pociskami na lewo i prawo. O, auć! No i umarłem. Nie ma o czym gadać. Weźmy kolejną postać. No, ponieważ dodaliśmy do kanału, odblokowaliśmy trochę więcej postaci, ale zagramy sobie Chicken kurczakiem. Kentucky Fried Chicken z kataną. I my, nasza umiejętność to jest spowalnienie czasu i jesteśmy ciężcy do zabicia. Kiedy punkty życia zejdą nam do zera, tracimy głowę. Jeżeli zdążymy złapać jakąś apteczkę w trakcie, to wskrzesza nas. Głowa nam odrasta. Tacy jesteśmy super radioaktywne kaczki. Znaczy kurczaki. Haja! Łata! Sio, bura to tajmu. Haja! Ciach! Sing! Sia! A! Au! A! A masz, a masz, a masz! Aha, przechodzimy na bardziej konwencjonalne metody zabijania. Karabinem szturmowym. Lepsza celność. Cierpliwość. Będziemy mutowali w przyszłości. Przydatne, kiedy mamy kiepskie możliwości mutacji. O, a, dostałem kulkę w łeb. Szybko leczymy się. A, doskonale. O. Klucz francuski. Czas na walkę. Wręcz. O, jakie suche. Uuu. Teraz tym wszystkim, którzy oglądają to i nie rozumieją polskiego, będę musiał to wytłumaczyć. Ugh.
Ale dobra, napiszę tam gdzieś tą, no, tego, jak to się nazywa, adnotację. O! O, dobra. Nie wiedziałem tej umiejętności wcześniej. No, jak widzicie, dalej pracuję nad tą grą. O, ojej, nie chcę umierać. O, dobra. Znaleźliśmy apteczkę, odrosła nam głowa. Takie dobre apteczki. Bandażem sobie przyczepimy. O, gdzieś jest boss! Ho, unik, unik. Ho. A, z klucza francuskiego. Idę od ciebie, nie chcę z bossem się bić. Kurczę, ale zrywam baty. A masz, a masz. Ho, dobra. Gin, gin. Śrubokręt? Nie chcę śrubokręta. Co się stało? Daj śrubokręt. Drugi śrubokręt. No teraz chyba oszaleliście. Dobra, strzelba! Dobra. Shotgun! Dawaj, dawaj na ringa! Jej, nie mam głowy! Zabiję cię, nie mając głowy! Umarłem. O, ta, uuu. No, jak widzicie, ta gra jest bardzo trudna i kara nas na lewo i prawo. Young Violet. Young Violet. Swag for 20 Blaze it. Nasza umiejętność jest taka, że mamy złoty rewolwer poza tym. Nasza umiejętność polega na tym, że wykonujemy podwójny strzał jakby. Strzelamy dwa razy. Dwukrotnie. W jednym kliknięciu. Jest moc. Hop, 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 hop. No. Dobra, może tym razem uda nam się zagrać trochę dalej niż wcześniej. Wziął. Stalowy tyłek, znaczy throne bat. Tyłek do siedzenia na tronie. Sprawia, że zamiast strzelać podwójnie, strzelamy poczwórnie. To jest dopiero moc. Wow. Wybuchlo. Nie wiadomo dlaczego. Zrobiło bum bum. Brap. Teraz mamy brapa zamiast papa. O. O, klucz francuskie. Więcej kluczy francuskich. Ta gra chyba chce, żebym się grał wręcz. Czterokrotne grzmotnięcie z klucza francuskiego? Me gusta. Puh. A masz. Jolos! Czterokrotny klucz francuski w twarz. O.
Jestem głupi. Dobra. Dobra, teraz na poważnie. Tak, teraz na pewno to wygramy. Weźmiemy sobie Łotra, żeby wam pokazać, jak to, że tutaj jest jeszcze taka specjalna coś jak takie coś specjalne. Ramroyd, inteligencja. Jest coś takiego jak policja międzywymiarowa. Ponieważ Roach jest ukradł uderzenie portalowe, tam umiejętność specjalną. Jest ścigany przez policję cały czas. To jest jego minus. A tak to mamy wykoksany karabinek i... O, przyszła policja! Macie tu strajka! O, jest dodatkowo jest ten nalot portalowy. Ała, ała! A nasz pancerz sprawia, że za każdym razem jak obrywamy, to tego. Za każdym razem jak obrywamy, to robimy kabum wokół siebie. Karabin szturmowy? Nie wiem, czy jest sens w karabinie szturmowym. Wolę karabinek policyjny. Ała, się daje bić! Jestem głupi! Nagrywanie na YouTube'a mnie ogłupia! Gdzie moje umiejętności? Ała, ała! A macie! Ha, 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 lel. Grać nie umieją, a próbują mnie zabić. O, granatnik. Postrzelam sobie granatami. Jej. Ha. Ha, ha. Wręcz. Nie, nie będę walczył wręcz. Come on. Haha! Granat w twoją twarz. Wrzuciłbym to teraz jakimś tekstem antypolicyjnym, ale chyba nie chcę tego robić. Tego no, HWD, Międzynarodowa Policja, znaczy międzyportalowa. A! Masz granatem. A masz! Haha. Słabeusz. Ale połykałem te granaty. Om nom nom. Wow, ten gość tak się... O, zabija się własnymi granatami i będzie. Nie, nie, dobra, dość. <laughs> Jeżeli ja się zabijam własnymi granatami, to znaczy nie powinienem w tą grę grać. To było na tyle, jeżeli chodzi o ten jakże skromny odcinek na temat gry Nuclear Throne. Grę bardzo polecam, jak widzicie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wiem, że lamię jak diabli. Możecie potem besztać na lewo i prawo ze słabeuszem. I nie chcecie ze mną grać w Lola, ani w nic innego. Więc, ale co tam. Zjem sobie moją jakże pyszną niemiecką żelkę i się z wami pożegnam. Ale najpierw muszę wam powiedzieć to, co zawsze mówię. Wiecie, co chcę powiedzieć? Wiecie? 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 Oczywiście, że wiecie. Rozsyłajcie swoim znajomym, ślijcie... Ech, nawet swojego outro nie potrafię powiedzieć poprawnie.
Rozsyłajcie wieść, mówcie przyjaciołom. Ja się z wami żegnam. Sayonara! Atomowa łapka! BUM!